Nasz fanpage ruszył dokładnie 1190 dni temu.
To jest 1 716 420 minut wstecz.
A ile sekund?
Nie znam takiej liczby.
W tym czasie w Polsce i na świecie wydarzyło się naprawdę dużo.
O wszystkim staraliśmy się jak najszybciej dawać Wam znać.
W ciągu tych dni na naszym profilu pojawiło się 14
292 posty.
Zostawiliście 225 990 komentarzy
i 492 209 492 296 lajków.
W tym czasie w redakcji opróżniliśmy 3573 puszki ze słodkimi napojami.
Wsunęliśmy 2144
kawałki pizzy.
Od jutra staramy się ograniczać.
Zdążyliśmy też pokłócić się jakieś 30 razy
i pogodzić.
To wszystko złożyło się na magiczną liczbę
50 tysięcy fanów.
Cieszymy się, że jesteście z nami. Dziękujemy.
Dzięki.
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 Grazie.
Arigato.
Pozdrawiam.
Dankeschön.
Dziękujemy.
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 Dzięki.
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 Dzięki.